Żytomierski Uniwersytet imienia Iwana Franki jest jednym z najstarszych w regionie. W dwa tysiące czternastym uczelnia uroczyście obchodziła swoje dziewięćdziesięciopięciolecie. Uniwersytet jest liderem za ilością studentów. Wykształcenie wyższe zdobywają tu rocznie około ośmiu tysięcy osób. W strukturze uczelni funkcjonują instytuty, wydziały, katedry, pracuje tu około sześciuset wykładowców. Kolejna edycja programu telewizyjnego Słowo Polskie poświęcona będzie Centrum Polonistyki, działającym przy Instytucie Filologii i Dziennikarstwa na Żytomierskim Uniwersytecie Państwowym.
Центр полоністики було відкрито четвертого листопада дві тисячі четвертого року.
Centrum Polonistyki otworzony został czwartego listopada dwa tysiące czwartego roku z inicjatywy i przy wsparciu rektora uniwersytetu profesora Piotra Sałucha, opowiada dyrektor centrum doktor Natalia Miesiąc. Powstanie centrum nie było przypadkowym, ponieważ uniwersytet ma dawne tradycje polonistyczne, zapoczątkowane jeszcze w latach siedemdziesiątych doktorem filologii Azą Papiną. Z jej inicjatywy studenci filolodzy zaczęły uczyć język polski. Zajęcia prowadził docent Włodzimierz Pitinow. Za kilka lat zajęcia zostały odwołane i powrócono do tematyki polskiej dopiero w latach dziewięćdziesiątych, już po odzyskaniu niepodległości. Młode pokolenie i wykładowców, i studentów zaczęło aktywnie działać na niwie badań polonistycznych, uczyć się języka polskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku zajęcia fakultatywne języka polskiego prowadził absolwent uniwersytetu Sergiusz Rudnicki. Tego samego roku słuchacze fakultatywu wspólnie ze swoim nauczycielem wyjechały na letnią szkołę języka polskiego do Rzeszowa.
Następnego roku pod kierownictwem Natalii Miesiąc na letnią szkołę wyjechało już piętnaście osób. Natchnieni atmosferą polskości studenci i wykładowcy założyli przy uniwersytecie klub Wagabunda. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim na uniwersytecie powstał gabinet języka polskiego, gdzie gromadzono podręczniki, zbiory literatury pięknej. Około czterystu książek, podręczników, słowników, informatorów otrzymaliśmy wtedy od Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Zajęcia języka polskiego dla studentów w różne lata prowadziły Mirosława Starowierowa, Ludmiła Snicar, Natalia Miesiąc. W dwa tysiące drugim roku na uniwersytecie uruchomiono kierunek polonistyka. W ciągu trzech lat absolwenci Wydziału Filologicznego mogły otrzymać jako specjalność dodatkową kwalifikację nauczyciela języka polskiego. Kierunek był płatnym i powodowało to małą ilość zainteresowanych. Także brakowało wykwalifikowanej kadry wykładowej. W wyniku tego specjalność została zamknięta. Absolwentów polonistyki żytomierskiej możemy spotkać w żytomierskich szkołach z nauczaniem języka polskiego. Niektóre kontynuują nauczanie w Polsce. Obecnie język polski fakultatywnie uczą studenci Instytutu Historii oraz filolodzy. Zajęcia prowadzi doktor Natalia Miesiąc.
Zapiszemy datę. Zapiszemy datę. pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. I proszę porównać i zwrócić uwagę w języku ukraińskim nieco innej. Pierwsze число grudnia. Oj, o, вже пишу. W nawiasach podajemy to, co nie Ale taki, taka formuła. Pierwszy grudnia, pierwszy on dzień. A w języku ukraińskim pierwsze wono, число. A dalej jednakowo grudnia, prawda? Pierwszy dzień grudnia, pierwszy grudnia mówimy, dzień nie mówimy, dwa tysiące czternastego roku. Dzisiaj pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. A jutro, proszę? Proszę, proszę. Jutro będzie, stawimy drugi, nie drugie, nie, drugie це w języku ukraińskim, drugi
Jutro drugie. A, drugi. Drugi. Grudnia.
grudnia dwa tysiące czternastego roku. A pojutrze, proszę,
Pojutrze będzie trzeci, trzeci grudnia
będzie trzeci, tak, dwa tysiące.
dwa tysiące czternastego roku.
Tak. W języku ukraińskim i w języku polskim są takie wyrazy, które są międzyjęzykowe homonimy. I inne tłumaczenie ich może um, spowodować błędy w tłumaczeniu. No na przykład już Państwo wie, co to jest?
Stół.
Stół. Co to jest?
Krzesło.
Krzesło. Tak. No i z tego i rozpoczniemy. Pokazuję Państwu dwa obrazki. Nazywam jeden wyraz. Proszę mi e, mówić, jaki to jest obrazek. Pierwszy, drugi, ale powtórzać wyraz. Na przykład, już to Państwo zna. Krzes, ja mówię stół. Pierwszy obrazek stół, a drugi obrazek krzesło. Dobrze. Ja mówię dywan.
Pierwszy obrazek.
Fotel, drugi obrazek, dywan. Будьте уважні, w polskiej mowie słowo dywan це не диван, а це килим. Мама повісила диван на сонце. Ха-ха, як це мама могла повісити диван на сонце? А насправді мама повісила диван на сонце, то co мама зробила?
Килим на сонці.
Так. Uwaga, далі то я то спеціально для dziewczynek. Naszyjnik. Gdzie jest naszyjnik? Pierwszy obrazek naszyjnik. Dziewczyna e, przystraja siebie naszyjnikiem, a drugi rzemeczek. Jakby my pereklali? Remienec. Tak, dobrze.
Tematyka polska znalazła swoje miejsce w badaniach naukowych całej plejady wykładowców naszego uniwersytetu. Na przykład Sergiusz Rudnicki był jednym z pierwszych, kto podjął studia doktoranckie w Polsce w Instytucie Slawistyki Polskiej Akademii Nauk. Pod kierownictwem profesora Janusza Rigiera on obronił doktorat na temat gwary polskiej we wsi Korczunek koło Żytomierza. Obecnie pan Rudnicki jest docentem na katedrze filozofii i jakiś czas temu obronił pracę habilitacyjną z politologii, temat której dotyczył mniejszości polskiej na Ukrainie. Nie możemy ominąć uwagą także Włodzimierza Jerszowa. W dwa tysiące ósmym roku okazała się monografia jego autorstwa pod tytułem Polska literatura Wołynia epoki romantyzmu, która jest wynikiem wieloletnich badań naukowych i otwiera nieznane do tego czasu strony ukraińskiej literatury polskojęzycznej. Profesor Jerszow jest osobowością nieustannie poszukującą. Nie do przecenienia jego badania życia i twórczości Gustawa Olizara. Występuje on także niewątpliwym autorytetem w badaniach krajoznawczych, w tym i dotyczących polskiej problematyki. Profesor Natalia Sejko około dwudziestu lat zajmuje się badaniami dotyczącymi polskiego szkolnictwa na Wołyniu. W dwa tysiące drugim roku okazała się jej monografia Polskie szkolnictwo na Wołyniu Żytomierszczyźnie w dziewiętnastym, pierwszej połowie dwudziestego wieku. Pracując nad rozprawą habilitacyjną o charytatywności w sferze oświaty na Ukrainie, pani Natalia nie ominęła tematu polskiego. Kolejna jej monografia Charytatywność Polaków na cele oświaty okazała się w dwa tysiące ósmym roku. Obecnie profesor Natalia Sejko jest prorektorem do spraw nauki i współpracy międzynarodowej Uniwersytetu Żytomierskiego i na tym stanowisku ona aktywnie popiera wszelkie inicjatywy polskie i studentów, i wykładowców. Na katedrze pedagogiki Swietłana Koladenko od lat bada historię Liceum Krzemienieckiego, który został tematem jej rozprawy doktoranckiej. Doktor filologii Śnieżana Czerniuk bada polski folklor i etnografię.
Twórczość polskich pisarzy jest zainteresowaniem naukowym profesora Stanisława Pultera. W języku polskim pisze wiersze wykładowca uniwersytetu profesor Antoni Lisowski. Szczególnie aktywne badania naukowe problematyki polskiej realizowane są w Instytucie Historii. Polakom na Wołyniu pracę doktorską poświęcił pan Aleksander Burawski, a jego rozprawa habilitacyjna dotyczała procesom instytucjonalizacyjnym w Kościele rzymskokatolickim na Ukrainie Prawobrzeżnej w osiemnastym na początku dwudziestego wieku. W dwa tysiące trzynastym roku okazała się monografia pod takim samym tytułem. Profesor Iwan Jarmoszyk od lat bada polską historiografię dotyczącą rozwoju społeczno-politycznego i kulturalnego Wołynia osiemnastego, początku dwudziestego wieku. Docent Maja Lutaj bada materiały archiwalne dotyczące represji lat trzydziestych wobec Polaków Żytomierszczyzny. Także na uniwersytecie pracują wykładowcy, które w wyniku specyfiki swojej dziedziny naukowej nie prowadzą badań polonistycznych, bo są matematykami, biologami, ale także ściśle są związani ze środowiskiem polskim. Na przykład docent Wydziału Fizyko-Matematycznego Oleg Gierus jest Polakiem z pochodzenia, aktywnym członkiem Polskiego Towarzystwa Naukowego w Żytomierzu. Docent Wydziału Przyrodniczego Władysław Listwan jest uczestnikiem zespołu polonijnego Poleskie Sokoły. Dyrektorem Domu Polskiego w Żytomierzu także jest wykładowca naszego uniwersytetu, doktor biologii Irena Perszko. Nie ominiemy swoją uwagą i dyrektora Centrum Polonistyki, doktor Natalię Miesiąc. Pani Natalia także skończyła Wydział Filologiczny wtedy jeszcze Żytomierskiego Instytutu Pedagogicznego. Po kilku latach pracy nauczycielskiej od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku wykłada na uniwersytecie. Za rok została doktorantką Ukraińskiego Naukowo-Badawczego Instytutu Pedagogiki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Instytucie Pedagogiki w Moskwie pani Natalia skutecznie obroniła doktorat na temat nauczania języka rosyjskiego w warunkach ukraińsko-rosyjskiego bilingwizmu.
Od roku osiemdziesiątego dziewiątego pracowała kierownikiem Katedry Języka Rosyjskiego, później Katedry Języków Słowiańskich i Germańskich. Jej dorobek naukowy to około stu siedemdziesięciu prac naukowych, pięć monografii. W połowie lat dziewięćdziesiątych aktywnie dołączyła się do organizacji nauczania języka polskiego w uniwersytecie i szkołach żytomierskich. Natalia Miesiąc prowadziła fakultatywne zajęcia języka polskiego dla studentów i uczniów szkoły numer dwadzieścia pięć. Pracowała metodystą języka polskiego w Obwodowym Instytucie Dokształcenia Podyplomowego Nauczycieli. Wielokrotnie uczestniczyła w konferencjach naukowych w Polsce. Wieloletnie doświadczenia metodyczne i filologiczne pani Natalii Miesiąc podsumowane zostały w podręczniku Język polski dla Ukraińców, który okazał się w dwa tysiące szóstym roku przy wsparciu finansowym Konsulatu Generalnego Polski w Łucku. Wydanie książki było bardzo ważnym wydarzeniem w ukraińskiej lingwistycznej dydaktyce. W podręczniku przedstawiony został kurs współczesnego języka polskiego. Opisane najważniejsze faktyczne i gramatyczne osobliwości, rozpatrywane polsko-ukraińskie odpowiedniki, podano informacje o słowotworzeniu, normy gramatyki. Prezentacja wydania odbyła się dwudziestego trzeciego października dwa tysiące szóstego roku w ramach obchodów trzydziestolecia naukowej, pedagogicznej i społecznej działalności pani Natalii Miesiąc. Drugie wydanie książki kosztem uniwersytetu okazało się w dwa tysiące dwunastym roku. Obecnie z podręcznika korzystają się studenci Uniwersytetu Żytomierskiego. Jest on dobrym metodycznym poradnikiem dla wszystkich, kto chce samodzielnie wyuczyć język polski.
Сьогодні у нас вже є такі дві.
Jednym z kierunków działalności Centrum Polonistyki jest organizacja stażów zawodowych i naukowych studentów w Polsce. Corocznie studenci uczestniczą w letnich szkołach języka polskiego w Rzeszowie, Lublinie, Częstochowie. Pomaga w tym Polskie Towarzystwo Naukowe w Żytomierzu. Absolwentka Instytutu Filologii i Dziennikarstwa Olga Makarowa kontynuowała badania naukowe na Uniwersytecie Warszawskim. Po obronie doktoratu wróciła do Żytomierza i wykłada na Katedrze Języków Słowiańskich i Germańskich.
Studentki Wiktoria Czerniak i Jana Krotowicz od dwa tysiące dwunastego roku odbywają staże naukowe u profesora Janusza Rygiera. Wspólnie z polskimi naukowcami dziewczyny uczestniczą w projekcie napisania słownika polsko-ukraińskiego. A Jana Krotowicz w bieżącym roku dostała się na studia magisterskie Uniwersytetu Warszawskiego. W dwa tysiące jedenastym roku studenci uniwersytetu uczestniczyli w projekcie Polskiego Biura Europarlamentu Naukowy Debiut dwa tysiące jedenaście Stały rozwój. Dyrektor Centrum Polonistyki jako kurator projektu zaproszona została do Europarlamentu. Wielkim zaszczytem dla pani doktor było spotkanie z Jerzy Buzkiem. A zwycięzcy konkursu Halina Mazur, Aleksi Antonow i Lubow Lozowska uczestniczyły w konferencji podsumowującej projekt w Polsce.
Роботи Центру Полоністики є видання журналу «Українська полоністика».
Ważnym kierunkiem działalności Centrum jest wydanie czasopisma naukowego Ukraińska polonistyka. Konceptualną podstawą wydania czasopisma zostało połączenie wysiłków skierowanych na badania tematyki polskiej w szerokim jej rozumieniu. Artykuły naukowe podzielone są na rubryki: filologiczna, historyczna, filozoficzna, pedagogiczna. Jest także rubryka dotycząca wydarzeń w środowisku polskim. W internecie dostępna wersja elektroniczna pisma. Artykuły naukowe do ukraińskiej polonistyki podają naukowcy z Polski i Ukrainy. Wydanie otrzymało rejestrację państwową i wyznane jako fachowe z filozofii, pedagogiki i języków słowiańskich. Okazało się już dziesięć numerów ukraińskiej polonistyki. Z inicjatywy i przy aktywnym udziale Centrum Polonistyki odbywają się liczne okrągłe stoły i konferencje naukowe. Między innymi w roku dwa tysiące siódmym odbyła się konferencja naukowa Problemy pedagogiki w multikulturowym przestrzeniu Ukrainy. Od dwa tysiące ósmego roku uniwersytet jest współorganizatorem naukowego ukraińsko-polskiego forum Polska i Ukraina w kontekście procesów globalizacji i integracji europejskiej, w ramach którego corocznie odbywają się wymiany delegacjami naukowców.
Немалу допомогу наш центр полоністики надає товариству вчителів-полоністів Житомирської області.
Centrum Polonistyki aktywnie współpracuje z organizacjami polskimi Żytomierza. Dawnym partnerem Centrum jest Stowarzyszenie Nauczycieli Polonistów na czele z panią Mirosławą Starowierow. We współpracy ze stowarzyszeniem w Centrum Polonistyki odbywają się obwodowe olimpiady języka polskiego dla uczniów klas ósmych dziewiątych. Dwa razy do roku Centrum wspólnie ze stowarzyszeniem organizuje obwodowe seminarium metodyczne dla nauczycieli języka polskiego. Owocne kontakty podtrzymuje Centrum Polonistyki z Domem Polskim w Żytomierzu. Wspólne przedsięwzięcia, konkursy, okrągłe stoły, spotkania i wieczory poezji skierowane są na promowanie wśród młodzieży wiedzy o Polsce, jej historii i kultury, na popularyzację języka polskiego. Działalność Centrum Polonistyki wysoko ceniona jest w środowisku. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące ósmego roku pani dyrektor Natalia Miesiąc za aktywną działalność społeczną na rzecz rozwoju polskości otrzymała polskie odznaczenie cywilne medal Pro Memoria. szóstego grudnia dwa tysiące czternastego roku z okazji piętnastolecia Domu Polskiego w Żytomierzu pani Natalii został wręczony srebrny medal Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Posiada Centrum dyplomy i podziękowania Żytomierskiej Rady Miejskiej. Centrum Polonistyki za dziesięć lat istnienia ma czym się pochwalić i jeszcze dużo ma przed sobą. Życzymy pani dyrektor i wszystkim, kto się przyczynia do odrodzenia i przemnażania polskości na Żytomierskim Uniwersytecie Państwowym, dobrych pomysłów i natchnienia dla ich realizacji.